Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj zrobimy pyszną, bardzo pyszną sałatkę z ziemniaka, z marchewki. Będą tutaj jeszcze inne dodatki. Jakie to będą dodatki, to za chwilę Wam powiem. Najpierw zaczniemy od rzeczy, które musimy zrobić w pierwszej kolejności. No z uwagi na to, że trochę za nimi będziemy musieli poczekać. A dlaczego? Bo ziemniaki będziemy musieli sobie ugotować i marchewkę tak samo. Co teraz zrobię? Ziemniaki dobrze sobie umyję, wyszoruję, marchewkę tak samo. I razem ze skórką, z tą łupinką będziemy sobie to gotować. I gotujemy to tak, żeby nam się za bardzo nie rozgotowały. Mają być, można powiedzieć, al dente, nierozgotowane, tak żeby były w miarę, w miarę twarde, ale też żeby były zjadliwe. Ja teraz myję swoje ziemniaki i marchewkę i zaraz sobie stawiam. Jak widzicie, mam tutaj trzy takie ziemniaki, no jeden może jest trochę mniejszy, dwa takie dość większe i trzy małe marchewki. Ok, ziemniaki mam już w garku, marchewkę też mam w garku, tutaj widać takie y, ciemne przebarwienia od ziemi, tym się nie przejmujcie, bo i tak po ugotowaniu i ziemniaki, i marchewkę musimy sobie od razu obrać ze skórki. Ale zanim zaczniemy gotować, ja tutaj wsypuję dwie łyżeczki soli. Moje łyżeczki są bardzo malutkie, więc ja dam trzy, ale to są jak dwie normalne łyżeczki od herbaty. Teraz wstawiam sobie te warzywka, ugotuję je sobie, tak jak już mówiłem wcześniej, obieramy ze skórki po ugotowaniu, a w międzyczasie, gdy to wszystko będzie się gotowało, przygotujemy sobie pozostałe składniki. A teraz tak, co jeszcze będziemy potrzebować do sałatki? Mam tutaj dwie małe czerwone cebulki, ale to za chwilkę. W pierwszej kolejności otworzyłem sobie słoik kiszonych ogórków i tych ogórków tutaj wyjmę sobie może z trzy sztuki, tak żeby sobie obciekły. Nie są jakieś mocno duże, więc trzy wystarczą. Jeżeli macie duże, dajecie dwa, jeżeli mniejsze, trzy albo cztery. Co jeszcze tutaj do tych ogórków dam? Papryka konserwowa. No papryka konserwowa obowiązkowa. Tej papryki dam tutaj dość sporawo. Zrobię to na oko, ale tak mniej więcej około, żeby było tej papryki sto gramów. Zaraz Wam pokażę, jak to mniej więcej wygląda. Troszeczkę może więcej jak tych ogórków. No, myślę, że tyle papryki wystarczy. Teraz niech sobie to obcieknie, a my w tym czasie pokroimy sobie cebulkę. Cebulę kroimy sobie dość drobno. Najpierw przekroję sobie na pół, teraz z dwa, trzy razy wzdłuż i kroję sobie w taką drobniutką kosteczkę. Już Wam pokazuję. Proszę zobaczyć. Tak sobie kroimy cebulkę i będziemy sobie to przekładać od razu do miski, w której będziemy przekładać sobie wszystkie warzywa, w której będziemy sobie później to wszystko razem mieszali. Teraz zabieramy się za ogórka kiszonego. Ogórka kiszonego przekrawam sobie wzdłuż na trzy części i jeszcze raz wzdłuż na trzy części. Teraz ogórka sobie kroimy też w taką małą kosteczkę, można powiedzieć kosteczkę, tak jak cebulę. Proszę bardzo. Na taką kosteczkę kroimy sobie kiszonego ogórka. I tak samo zrobimy sobie z papryką. Paprykę też najpierw pokroję sobie w takie paseczki. I teraz te paseczki też będę sobie kroił w taką samą kosteczkę, jak kroiliśmy sobie ogórka.
I oczywiście wrzucamy sobie wszystko do miski, gdzie już mamy cebulę. Proszę bardzo, papryka, ogórek kiszony, cebulka pokrojone. No teraz pozostało mi tylko odcedzić ziemniaki, bo już się ugotowały. Poczekam chwileczkę, żeby ostygło. Obiorę sobie ze skórki, jak tylko delikatnie przestygną marchewka z ziemniakami, zaczniemy sobie to wszystko kroić. I proszę bardzo, ziemniaki mam już wystudzone, potrzymałem sobie je nawet trochę w lodówce, a najlepiej, gdybyśmy taką marchewkę i ziemniaki przygotowali sobie dzień wcześniej. Jeszcze lepiej. I teraz ziemniaka. Ziemniaka kroimy sobie w kosteczkę, troszeczkę większą od kostki, którą robiliśmy na przykład z papryki albo z ogórka kiszonego. Proszę bardzo, w taką kostkę kroimy sobie teraz ziemniaka i dajemy go bezpośrednio do pozostałych warzyw. No i gotowe. Ziemniaki, widzicie jaka kosteczka? Tak to właśnie powinno wyglądać. I ziemniaka tutaj jest dużo więcej, no bo przecież to jest sałatka głównie z ziemniaków. Teraz marchewka. Marchewkę kroimy, można powiedzieć, na tą samą kostkę, co kroiliśmy sobie właśnie i paprykę, i ogórka kiszonego. Także tylko ziemniak był tutaj większa kosteczka. Marchewka naprawdę bardzo szybko trzyma marcheweczki i zaraz ją też tutaj dodajemy. Marchewka dodana, jak widzicie, mamy wszystkie składniki. Co teraz tutaj dodam? Odrobina jeszcze soli. Sól tutaj już według własnego uznania. Z pieprzem robimy tak samo. Każdy pieprz daje tutaj pod siebie. Ja tego pieprzu tutaj trochę dam. Sałatka dzisiaj jest tylko dla mnie, więc może być na ostro. Teraz dam tutaj dwie takie czubate łyżki majonezu. Później po wymieszaniu ewentualnie jeszcze tego majonezu tutaj trochę dodam. Ale co tutaj jeszcze dodam? No nie może tutaj zabraknąć musztardy. Musztardy dwie takie czubate, ale już nie łyżki, tylko łyżeczki. Proszę bardzo. I teraz musimy sobie to wszystko tylko dobrze i delikatnie wymieszać, tak żebyśmy tutaj nie rozmiażdżyli za bardzo sobie tych warzyw. Proszę Państwa, ja już wymieszałem swoją sałatkę, posmakowałem, no po prostu poezja smaku, inaczej tego nazwać nie mogę. I staropolska zimowa sałatka ziemniaczana gotowa. Teraz przekładam sobie na salaterkę i już Wam prezentuję, jak ona wygląda, bo możemy ją spożywać bezpośrednio, nie musimy czekać, żeby ona poleżała w lodówce, żeby się przegryzła. Ona od razu jest idealna do spożycia. I proszę Państwa, sałatka gotowa. No jest po prostu przepyszna. Nie wiem, co jeszcze bym tutaj mógł Wam powiedzieć. No musicie ją po prostu zrobić. Bardzo smaczna, nie mamy tutaj dużo składników, szybka dość w przygotowaniu, a jeżeli mamy ugotowane warzywa wcześniej w postaci ziemniaka i marchewki, to robimy ją dosłownie w kilka minut. Serdecznie zapraszam na mój kanał, na inne propozycje w playliście pyszne surówki i sałatki. Zapraszam na playlistę Robiłem własne przetwory, bo tam znajdziecie na przykład, jak zrobić sobie taką konserwową paprykę, jak na przykład ukisić sobie pyszne ogórki. Jest tam naprawdę wiele wspaniałych filmów. A w dzisiejszym odcinku to już jest wszystko. Życzę wszystkim smacznego i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!